Kwoka wysiadująca jaja. Gdzie ta kwoka? To jest kwoka? No dobra. Ej, fajnie tu. Ciekawe, czy spadnę.
Ale tam na dół nie zejdę, to nie wejdę.
Dawaj, chodź.
Nie fajnie.
Chociaż tam.
Zaufaj mi.
No to chodź. <laughs> O, a co tu jest? Coś po niemiecku pisze. O, dobra.
Potem.
Kamień. <laughs> O, gdzie jest krzyż? Gdzie jest krzyż? Gdzie jest krzyż? Gdzie jest krzyż? Tu jest. Kolejny żółw. Ja jestem asasyn. Daj mi żyć. Parkour!
Das alle einsehen.
No mówię, das alle einsehen. No ładnie. A to wygląda jak ten.
Orzeł.
Orzeł, no. I miałby takie skrzydła takie napuszone.
Tak.
No. A ten szlak jest trudny czy łatwy, bo ja się nie znam.
W ogóle to nie jest tak, że szlaki są oznaczone w ten sposób, że coś jest trudne albo łatwe. Jest tak, że na przykład zielony szlak jest oznaczeniem dużej ilości przyrody.
A, no to tu jest dużo przyrody.
A żółty na przykład jest oznaczeniem chyba punktów widokowych, takich najładniejszych.
A żółty kamień?
A czerwony jest najszybszy.
<laughs> Las słabiaków jest zielony.
No tak, dla Słowian.
Żółty jest taki intermediate, nie? A czerwony jest hard, a czarny to jest...
Ale nie chcemy dalej niżej iść.
A czarny jest dla czarników. <laughs> Jakie to jest głupie chodzenie po kamerę, to chuj. Zaraz zdechnę. Nie jest problematyczne chodzenie po górach, ale dwa razy po kamerę to już ja jebie. No coś pozmieniałem w ustawieniach kamery, zobaczymy, czy teraz będzie lepiej. Jajco. <laughs>
Wygląda jak łeb dinozaura?
No, wygląda jak łeb dinozaura.
Wygląda, nie?
A porównanie? No.
Do ciebie?
Nie do mnie. Co? Krankenwagen? Dobra, halo? Io, io, bitte komm.
O!
How can I help you today?
Możesz spadać.
To ja ci zrobię miejsce. Proszę.
Już.
No, trzeba tam na górę wejść.
O, tam by było zajebiście sobie zrobić zdjęcie. Albo nagranie. Tam.
No, wpierdalam się tam.
Tak? To dawaj. Tak, nas patrzy. Miała być przebitka, że idę, ale zabrała mi plecak. I już nie wygląda tak fajnie. Bo miało być, że idę z plecakiem. Ale trudno. Uchu bubo, Phoenicurus phoenicurus, Nacifraga caryocatectes, Corvus corax, Dendrocopos major. Daleko jeszcze? Ale daleko czy niedaleko?
Daleko.
Daleko jeszcze? Tak. No to daleko czy nie? Nie. Serio? Nie!
Trzeba by przez 5 minut nie okazywać żadnych oznak życia. Przez 5 minut.
5 minut!
Czyli niedaleko?
Teraz już będzie tylko w dół.
Yeah. To jest kurczak? Wygląda jak chrzan wygląda.
Imbir.
Imbir też, no.
Chodzić,
Schodzić, wchodzić, kur... Gretzner Hochler, Sandstein Massiv, Keller Gebeit.
Kinia, Gracera, teren wspinaczkowy na masyw piaskowca.
<laughs> Ej, te skały wyglądają jak na westernie.
Jak w Wielkim Kanionie.
Jak w Wielkim Kanionie, no. No, no, no. To prawie jak w Stanach się czuję. O, pitna woda. Ojbin. Ale skuterków. No i klasa. To co, idziemy jeszcze raz? Nie.
To ty idź, a ja poczekam tutaj.
Dobra, to już rezygnuję. Gdzie na zimnym? O, daj mu, daj mu, daj mu, daj mu, daj mu. Dobra, już mu nie dawaj. No przecież idę po ciebie już. <laughs>